Cześć, witajcie, z tej strony Ruen. E, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku dotyczącym wyposażenia. Swoją drogą ten odcinek w zasadzie nagrywam głównie dlatego, że nie mam ochoty grać tego pierdzielonego maratonu. Za bardzo mi to dało w kość, więc uznałem, że skoro nie mam ochoty grać, to zrobię może coś pożytecznego w końcu i coś nagram na YouTube, jak już to obiecałem ten powrót. E, dzisiaj na tapet weźmiemy sobie wyposażenie dotyczące całej części odpowiadającej tutaj za, za spotowanie, czyli tutaj jakby za lighty określone jako e, widzenie. O, może to nie, nie najszczęśliwszy wybór akurat czołgu, na którym to chciałem pokazać. To chyba będzie ciutko lepszy. Tak, tu już się wszystko pokazuje. Więc po kolei, może najpierw omówię, z czym się to jakby je. Jakby chciałbym powiedzieć jakby działanie poszczególnych modułów, a później przejdziemy do poszczególnych setów, dlaczego zdecydowałem się na cokolwiek i e, dlaczego wybrałem taki, a nie inny moduł po prostu. Będę wam pokazywał moją argumentację, po to, abyście wy mogli ten, ten jakoś zastosować tą logikę do swojego e, działania, do swojego korzystania, e, dobierania wyposażenia do czołgów właśnie. Bo chciałem tutaj z góry zaznaczyć, że nie ma czegoś takiego jak najlepszy setup. Jedynie się dobiera te setupy tak naprawdę pod siebie, pod swój styl gry, pod swoje załogi, pod swoje e, ogólnie preferencje tak naprawdę i, i subiektywne odczucia. Mówię tutaj również o subiektywnych odczuciach, bo na przykład w kwestii działa będziemy się też wielokrotnie zastanawiać, czy warto jest na przykład dać moduł do spota, czy też właśnie pod działo i, i dlatego też taki, taki wybór będzie następował. Także po kolei. Wentylacja. E, no cóż, moduł, który się pojawia wszędzie, na każdym typie czołgów jest on slotem premiowanym, co jest jednak dosyć istotne, ponieważ on podnosi zarówno zasięg widzenia, jak również i kamuflaż. Kamuflaż podnosi natomiast tylko i wyłącznie wtedy, gdy nasza załoga ma wytrenowany ten kamuflaż. Dopiero wtedy jakby jest bonus, można powiedzieć, do załogi, w momencie, kiedy ta załoga już ma perki do, yy, do kamuflażu właśnie. W jakiej sytuacji tak naprawdę wybieram ten moduł? W zasadzie mm, powiem to może w dalszej części filmu, ale ogólnie mówiąc, na pewno jeżeli chcemy maksymalizować swój zasięg widzenia, no to zastanawiamy się między nim a optyką. I jak się zastanawiam, może lepiej po prostu zrobimy coś takiego, że pójdę, da- pójdę dalej i tak naprawdę powiem wtedy na przykładzie, dlaczego wybrałem na przykład wentylację, a nie na przykład cokolwiek innego. Dalej, siatka maskująca. E, uważam, że ten moduł wcześniej tak naprawdę już był bardzo słabym modułem, poza niektórymi sytuacjami, jak na przykład szwedzkie T D ki. O tyle na przykład czasami się go brało, poza na przykład oczywiście C W, no bo wiadomo, to nie jest e, dobieranie modułów pod, pod właśnie gry klanowe. E, dobierało się na przykład pod misję, bodajże, że ta misja nazywała Sokole Oko, w którym należało wykryć, w zależności oczywiście od czołgu, o który walczyliśmy, Musieliśmy wykryć czołgi i jednocześnie nie być wyspotowanym. I dlaczego ten moduł moim zdaniem jest słaby? Dlatego, że on działa wyłącznie, gdy stoimy. W związku z tym faktycznie trudniej jest nas wyspotować, gdy już jednak się zatrzymaliśmy, czyli na przykład w tym krzaku. Natomiast bardzo wiele lightów ma, ma na tyle dobry kamuflaż, że w krzaku i tak tego spota nie dostaje. Także oczywiście jakby jeżeli normalnie dostalibyśmy spota na sześćdziesiąt metrów, tak po założeniu siatki kamuflażowej dostawalibyśmy pewnie na proxy dopiero. O tyle jednak yy, nie chroni nas to w innych sytuacji niż w momencie, w którym jednak już do tego krzaka dojechaliśmy. I w tym momencie w zasadzie płynnie możemy przejść do kolejnego modułu, czyli właśnie cichego układu wydechowego. W zasadzie warto wiedzieć, że cichy układ wydechowy jest tym samym tak naprawdę, czym jest optyka do lornetki. Jedno i drugie daje to samo, natomiast jedno działa w ruchu, a drugie działa tylko wyłącznie w momencie, kiedy jest stacjonarnym. Uważam, że ten moduł jednak jest dużo lepszy od siatki maskującej, jeżeli planujemy poprawić swój kamuflaż. O tyle jednak na szwedzkich czołgach, szwedzkich T D-kach nie dawałbym go, z racji na to, że jednak y, tryb oblężniczy wymusza na nas tak naprawdę to, żebyśmy stali w miejscu, w związku z tym siatka maskująca idealnie się do tego tak naprawdę nadaje. O ile oczywiście w ogóle chcemy jej użyć, bo co wcale obecnie i w zasadzie wcześniej również nie było takie niezbędne, ponieważ yy, jednak chcemy strzelać akurat z tego czołgu, a wielokrotnie jest tak, że nawet ta siatka nas nie uchroni przed tym, żeby dostać spota po strzale. Niemniej jednak cichy układ wydechowy myślę, że jest świetnym modułem na chwilę obecną. W momencie, kiedy robimy tą misję właśnie, o której wspomniałem, czyli właśnie Sokole Oko, jest to dużo lepszym wyborem, ponieważ faktycznie może i daje nam mniejszy bonus, natomiast, bo daje chyba sześć i osiem punktów do spota, tak, sześć i osiem. Natomiast przede wszystkim najgorszą rzeczą w tej misji Sokole Oko jest to, żeby nie dostać spota przed dojechaniem do krzaka, czyli w momencie, kiedy jesteśmy na otwartym terenie. I cichy układ wydechowy daje nam kamuflaż w momencie dojazdu do tego krzaka, przez co jednak to prawdopodobieństwo zrobienia misji zdecydowanie bardziej się yy, zwiększa, zwiększa. Dalej, przechodzimy jakby w tej chwili już do mm, modułów, które odpowiadają za zasięg widzenia. Yy, może jednocześnie mówię lornetkę i powłokę. Yy, albo oczywiście działają bardzo prosto, bo dodają po prostu nam zasięg widzenia, tak? I optyka daje domyślnie dziesięć procent, później jedenaście i pół procent, a tutaj daje dwadzieścia pięć procent, więc ten bonus jest znaczny. Natomiast jaka jest różnica w momencie, kiedy zakładamy jednak optykę zamiast lornety polowej? Taka, że żeby skorzystać z lornetki, musimy Na przykład wjechać do krzaka, zatrzymać się na te trzy sekundy, dopiero wtedy nam zaczęła działać lornetka, działa ten bonus, dopiero wtedy wyspotujemy czołg. W momencie, kiedy mamy powłokę antyrefleksyjną, mamy yy, ten właśnie moduł, to wystarczy, że dosłownie wjedziemy do krzaka i już w tym momencie zaczynamy spotować. I to jest bardzo ważne na przykład w momencie, w którym, w którym nie jesteśmy tak naprawdę pewni tego, czy cokolwiek tam jest, bo w momencie na przykład, kiedy wjeżdżamy do krzaka, znowu możemy nie, do, nie wyspotować czegoś, coś nas wyspotuje, bo na przykład jest na lornetce, my to zaświecimy dopiero z lornetki, a my już w tym czasie dostajemy tak naprawdę spota i dostajemy yy, strzały. W momencie, w którym jednak używamy optyki, to zasięg widzenia mamy zmaksymalizowany, co prawda w mniejszym stopniu, ale zawsze, cały czas. Przez co do aktywnej gry, do tak naprawdę wielokrotnie bezpieczniejszej gry, lepsza jest powłoka. Także po prostu lorneta jest modułem, który wymusza na nas bardzo pasywną grę. W, w związku z tym, że się pojawiło tyle nowych modułów, o ile wcześniej rzeczywiście zestawem pod maksymalnego spota była wentylacja, optyka i e, lornetka, bo rzeczywiście nic, nic lepszego po prostu nie było, to w tym momencie lornetka tak naprawdę schodzi kompletnie do lamusa i nie ma sensu jej stosować w takiej formie, jakiej jest obecnie. Jedynie ma sens na na przykład A D K, którym faktycznie z definicji po prostu stoimy jakby bardziej z tyłu, albo ewentualnie na jakichś niższych tierach, kiedy mm, optyka nie pozwala nam mieć wystarczająco dobrego zasięgu widzenia, aby faktycznie móc, móc spotować jakby przy pomocy optyki, być efektywnym przy pomocy samej optyki. Dalej, mamy jeden z modułów, który w zasadzie jest moim zdaniem jednym z najciekawszych modułów tak naprawdę, który w ogóle wszedł wraz z wyposażeniem dwa zero, czyli system obserwacji dowódcy, po angielsku jest to Commander Vision System, C V S. Mówię o tym, ponieważ w związku z tym, że dosyć sporo jednak oglądałem YouTube'a anglojęzycznego, to ten skrót C V S jednak do mnie bardziej przemawia i raczej jeżeli będę mówił później, to będę mówił o tym C V S, także mówię z góry, żebyście to wiedzieli. On ma bardzo ciekawe działanie. Otóż o ile... Hmm, może powinienem zacząć tak naprawdę może jak wygląda spotowanie, tak, w grze. Spotowanie odbywa się wtedy, w momencie, kiedy coś jest w zasięgu widzenia, ale równocześnie jakby musi przebić się przez kamuflaż, czyli jeżeli mamy jakąś wartość kamuflażu, no to nie wystarczy, że jeżeli jesteśmy trzysta metrów od czołgu, a czołg ma yy, właśnie jakieś tam kamo, no to na tej odległości trzystu metrów go nie zobaczymy, tak? I tak dalej, i tak dalej. Jest to dość trochę skomplikowane, tu je polecam akurat, żeby obejrzeć może sobie wcześniej tak naprawdę film Wargamingu, który ten proces ogólnie spotowania całkiem fajnie wyjaśnia. I w tym momencie przychodzi do, do, do gry właśnie ten system obserwacji dowódcy, ten C V S, ponieważ on jest pierwszym modułem, który tak naprawdę odejmuje wartość kamuflażu, który ma czołg przeciwnika. O ile optyka zwiększała zasięg naszego zasięgu widzenia, czy też jakikolwiek inny poprzedni moduł, działał wyłącznie na nas, o tyle system obserwacji dowódcy odejmuje kamuflaż przeciwnikowi.
W związku z tym, że to jest wartość procentowa, a nie yy, stała, jest odjęte tym więcej kamuflażu, im więcej jest czy to roślinności, czy tym lepszy ma kamuflaż przeciwnika. Innymi słowy, jest to moduł, który najlepiej będzie kontrolował jakby czołgi lekkie, natomiast yy, nie zmieni wiele w przypadku spotowania czołgów ze słabym kamuflażem, jakieś yy, brytyjskie T D ki, czy też po prostu czołgi ciężkie. Natomiast bardzo ważną rzeczą jest to, że na polu bitwy, kiedy jesteśmy czołgiem lekkim, największymi przeciwnikami są tak naprawdę dla nas inne czołgi lekkie. I w momencie, w którym my pozbywamy się tego czołgu lekkiego, po prostu outspotując go, czy to przy pomocy właśnie lepszego zasięgu widzenia, czy przez to, że między innymi uda nam się zredukować jego kamo właśnie w ten sposób, sprawia to, że jednak ten moduł jest fantastyczny do tego, żeby, żeby kontrolować te czołgi. Natomiast bardzo ważna rzecz, ten moduł nie zastępuje nam zasięgu widzenia. Więc w momencie, w którym my ten zasięg widzenia mamy słaby, albo, albo inaczej, jeżeli wcześniej nie zrobiliśmy przynajmniej przy, przyzwoitego zasięgu widzenia, przez przyzwoity to tak naprawdę można rozumieć wiele rzeczy, bo, bo przyzwoity zasięg na, na przykład na kołowcu P M C to jest tak czterysta kilkanaście metrów, natomiast w, w, na lightach to czterysta siedemdziesiąt do czterystu osiemdziesięciu metrów to jest ten przyzwoity zasięg widzenia. To nie ma sensu dawać systemu obserwacji dowódcy, ponieważ nadal jednak będziemy dość mocno cierpieć w związku z tym, że, że, że jednak tego zasięgu widzenia nie mamy. Dam wam link do arkusza, albo przynajmniej do filmu, w którym jest ten arkusz, bo wiem, że @Dakillzor zrobił film właśnie o wyposażeniu dwa zero i było rozpisane w momencie, w którym momencie tak naprawdę system obserwacji dowódcy zaczyna mieć sens, przy jakim range'u zaczyna mieć sens, o tak powiedzmy. Jeszcze warto powiedzieć, że to jest minus piętnaście lub dwadzieścia procent do maskowania pojazdu przeciwnika za roślinnością, zarówno pozostającym w ruchu, jak i w stacjonarnym, czyli ten bonus z dołu się nie stakuje, czyli do maskowania pojazdu przeciwnika będącym w ruchu jest również minus dziesięć lub dwanaście procent, jeżeli mamy na ulepszonym slocie. Warto o tym powiedzieć, że ten bonus się nie kumuluje, natomiast minus dwadzieścia procent jest to ogromna, ale to ogromna wartość, dlatego też ten moduł jest naprawdę bardzo, bardzo silny w momencie, w którym połączymy go z optyką, jest on naprawdę niesamowicie mocny. Na sam koniec moduł, który jest obecnie tak naprawdę bezużyteczny, natomiast został zrobiony bardzo duży wokół niego szum, bo też kanał Des Games się chyba strasznie na tym akurat skupił. E, ulepszono radio, czyli czas, przez który przeciwnika widzimy, jest o dwie sekundy dłuższy i przez który my jesteśmy dwie sekundy krócej widzeni. I teoretycznie to brzmi świetnie, natomiast problem tego modułu po prostu polega na tym, że jest zbyt mało slotów, aby ten moduł wykorzystać. I o ile perk, który ma celowniczy, bodajże to się nazywa wyznaczony cel, Ma jak najbardziej sens, jest dobry, warto go mieć. Tak samo wielokrotnie dyrektywa, która ten ulepszony, wyznaczony cel poprawia o kolejne dwie sekundy. Jest świetnym modułem, dyrektywą w sytuacji, w której nie chcemy marnować jakichś takich droższych, nazwijmy to, dyrektyw, typu na optykę czy też kamuflaż. Warto jest w takim razie sobie wrzucić wyznaczony cel i też będzie całkiem fajnie, ona jest, nie pamiętam ile dokładnie kosztowała, ale wiem, że ogólnie wala się tego po garażu mnóstwo, a całkiem się przydaje i jest to całkiem niezła sytuacja, kiedy po prostu chcemy coś dorzucić, a, ale nie chcemy jakby przesadzić. O tyle jednak ulepszone radio ma ten problem, że jest ograniczona ilość slotów. Są trzy sloty do wyboru. Jeżeli chcemy zrobić czołg pod full, pod full spotowanie, to bierzemy optykę, bo musimy poprawić view range. Bierzemy kamuflaż, ponieważ, no, cichy układ wydechowy, ponieważ chcemy poprawić kamuflaż. I bierzemy C V S, żeby kontrować kamo przeciwnika. I w tym momencie nie ma miejsca tak naprawdę na to, żeby dać to ulepszone radio, którego sama charakterystyka działania sprawia, że jego użyteczność jest, no jest, nie da się ukryć, ale jest po prostu t- tak naprawdę w znikomych sytuacjach, że jego efektywności praktycznie nie odczuwa się. I może tak, no, tak to tak naprawdę zakończymy, przejdziemy może do kilku jakby przykładowych setupów, które ja dobrałem. Tutaj mamy zaznaczone kilka lightów. No, w zasadzie narzuca się, żeby powiedzieć, dlaczego na Sheridanie Ruen masz C V S i masz optyki, kiedy powiedziałeś, że powinieneś mieć właśnie optykę. I rzeczywiście wcześniej tutaj miałem optykę, natomiast wraz z wyposażeniem dwa zero zrzuciłem. Dlaczego to zrobiłem? Po pierwsze, Sheridan ma czterysta dwadzieścia metrów bazowego spota. Po drugie, tutaj jeszcze nie mam do końca ulepszonej załogi i planuję grać dalej. W momencie, kiedy rozwinę tutaj zwiad, w tym momencie znajdę sobie jakiegoś lejcika pewnie, którego warto było zmarkować. Bodajże Chaffee, Chaffee chyba, Super Chaffee mam do zmarkowania i sobie na nim zmarkuję, sobie wrzucę tą załogę, będzie lepszy view range. Poza tym i tak jest czterysta sześćdziesiąt metrów, nie jest to, to jakiś rewelacyjny wynik, bo czterysta siedemdziesiąt osiemdziesiąt byłoby mniej więcej moim celem. Natomiast uważam, że jestem w stanie na tym setupie, po tym jak mi się uda jakby to wyposażenie poprawić, w, na tym C V S-ie sobie jednak śmigać i będzie to dużo lepiej się sprawdzało niż sama optyka. Yy, wcześniej oczywiście ta optyka była, natomiast tak jak mówię, bardzo duży bazowy view range sprawia, że moim zdaniem nie ma specjalnie sensu dawać właśnie tejże optyki. Lepiej dać właśnie coś, co kontruje camo. Jeszcze rozważałem i w sumie nadal rozważam e, założenie cichego wydechu, bo Sheridan ma jednak dość słabe camo jak na lighta. Natomiast uważam, że bonus, który daje C V S, jest jednak lepszy i stawiałbym go zdecydowanie wyżej ponad cichy wydech, zwłaszcza że wzrost z cichego wydechu jest, jest procentowy, a skoro mamy czołg o relatywnie słabym camo, to będzie bardziej nam się opłacało, żeby niwelować dużo lepsze camo przeciwnika. Powiedzmy, jak taki Eber ma, ma lepsze camo, no to więcej zyskamy na tym, żeby zniwelować camo czołgu o lepszym kamuflażu, niż żeby boostować swój relatywnie słaby kamuflaż. Choć niewątpliwie też jest to opcją.
Myślę, że też jest to jak najbardziej opcja do rozważenia. Skoro wspomniałem o czołgu, który tak naprawdę ma czterysta dwadzieścia metrów załogą range'u, więc wypada w tej chwili wspomnieć o Rheinmetale Panzerwagenie. Rheinmetalu Panzerwagenie. Tak. Ten czołg też ma czterysta dwadzieścia metrów widzenia. Tutaj mam trochę też akurat problem z tą załogą, bo wcześniej bodajże chyba rozeznanie w sytuacji było na, na ładowniczym, tu ładowniczego jakby nie ma, to przejmuje jakby wszystko dowódca, więc nie mam rozeznania w sytuacji. Natomiast mam i tak czterysta siedemdziesiąt metrów spota, więc to nie jest też źle. Natomiast ktoś się mnie zapyta, dlaczego tutaj dałeś wentylację, a nie dałeś C V S, jak zrobiłem z Sheridanem. Odpowiedź jest e, moim zdaniem dosyć prosta, bo o ile Sheridan ma naprawdę niezłe działo, się nim całkiem przyjemnie strzela i wystarczy, że da, dałem ten stabilizator, który bez stabilizatora mi się strasznie słabo grało, swoją drogą testowałem to rozwiązanie. O tyle ten czołg ma to działo jednak dużo słabsze, stabilizacja jest dużo słabsza, więc żeby jednocześnie, do, do tego też ma słaby kamuflaż, więc że tak naprawdę wentylacja jest dla mnie najlepszym wyborem z racji na to, że poprawia każdy aspekt tego czołgu, chociaż w minimalnym stopniu. Oczywiście ten czołg po prostu jest nadal jakby bardzo słaby i nic tego, nic tego jakby specjalnie nie zmieni, żaden moduł. Natomiast w związku z tym, że chciałem poprawić jednocześnie kamuflaż, który był dla mnie problematyczny, i jednocześnie chciałem poprawić działo, które pomimo używania stabilizatora też mi się średnio strzelało, to pozostawało tak naprawdę wybór, wybrać właśnie wentylację po to, żeby poprawić po trochu wszystko tak naprawdę i też z tego jakoś można właśnie w ten sposób wyjść. Dalej, przechodzimy może do w zasadzie, tak można powiedzieć, Ultimate Scout, tak, po prostu scout ostateczny. Manticora. Manticora jako jedyną zaletę ma właśnie kamuflaż, przede wszystkim ma swój kamuflaż i ma całkiem niezły zasięg widzenia, bodajże tam jest chyba czterysta metrów. Może niezły nie, ma typowy zasięg widzenia, powinienem tak powiedzieć. Natomiast kompletnie nie ma przeładowania, ponieważ nawet z dosyłaczem tam ładujemy około jedenaście sekund, ponad jedenaście sekund, nawet z racjami i tam taką, jaką załogą mam. Nie mam tutaj też jakiejś rewelacyjnej załogi, ale, ale też nie jest najgorsza, bo z tym setupem mamy czterysta osiemdziesiąt cztery metry zasięgu widzenia, jeszcze w kolejności następnej jest zwiad i też trochę tego zasięgu dojdzie. Po prostu tak naprawdę gramy na, na zalety Manticore. Manticora jest bardzo mała, w związku z tym jakby spotowanie nią jest e, całkiem przyjemne, pomimo tego, że nie jeździ dziewięćdziesiąt na godzinę, jak to robi E B R. Dodatkowo naprawdę, jeżeli się potrafi grać lightami, grając właśnie na takim setupie, jesteśmy w stanie kontrolować te lighty. Do tego mamy trzysta dziewięćdziesiąt alfy, ok, to jest normalna wartość. Mamy A P C R-y na, na goldowej, jako goldowe, dwieście sześćdziesiąt osiem penetracji jest to też całkiem niezła wartość. I możemy wtedy, wtedy jakoś z nich skorzystać, tylko tak naprawdę, jeżeli mam tak, takie przeładowanie, to i tak w naszym interesie jest oddać strzał, zniknąć, przestawić się I, i w zasadzie ten brak view range'u, brak, przepraszam, przeładowania, nie przeszkadza po prostu nam temu, żeby z tej Manticory w miarę skutecznie skorzystać, bo i tak musimy zniknąć, i tak nie będziemy strzelać, strzelać co strzał, ponieważ ten czołg zwyczajnie się do tego nie nadaje, nie mamy takiego przeładowania, nie mamy yy, na to hitpointsów, więc jakby dawanie tutaj dosyłacza ma sens tak naprawdę i miałoby sens w momencie, gdyby, gdyby było wyposażenie jeszcze sprzed yy, właśnie tej zmiany. Natomiast w tej sytuacji tak naprawdę są dużo, dużo lepsze opcje i można zagrać na zalety po prostu tego czołgu, zamiast yy, po prostu na siłę robić z niego damage dealera, którym oczywiście on nie jest. Myślę, że ten setup również się sprawdzi na pozostałych czołgach brytyjskich, w sensie brytyjskich lightach oczywiście. Natomiast ja nimi nie grałem, ja przeskoczyłem wszystko za schematy, nie chciałem jakby grać, natomiast widziałem bodajże Sirkon grał na G-Sorze dziewiątego tieru właśnie w takim setupie. Znałem osoby, które na Senlaku grały na podobnym setupie i wychodziło to, myślę, całkiem nieźle i myślę, że to też jest naprawdę bardzo dobry e, sposób, żeby, żeby tymi czołgami grać. Ktoś by mógł powiedzieć, dlaczego, e, dlaczego C V S jest jakby na pierwszym slocie, a nie na przykład właśnie e, cichy układ wydechowy. Mm. Uważam, że zwiększenie z sześciu procent do ośmiu procent nie jest tak znaczne jak zwiększenie z piętnastu do dwudziestu. W zasadzie to tyle. <laughs> Tak naprawdę chyba więcej nie trzeba było korzystać. Kołowca sobie zostawię na koniec, bo myślę, że też jest o czym tutaj pogadać, natomiast teraz możemy porozmawiać sobie o T sto. T sto mam jeszcze akurat zrobione z poprzedniego, z poprzedniego wyposażenia, bo już zmarkowałem go dużo wcześniej. Nie widziałem potrzeby natomiast, żeby zmienić wyposażenie, więc może przejdziemy właśnie w to miejsce. Co bym tutaj zmienił? Przede wszystkim e, na pewno bym z, e, tak naprawdę wyrzucił wentylację, bo uważam, że ten obecny moduł wentylacja jest, no, nie jest dobry, jakby, jakby nie spojrzeć dla lighta. Są lepsze po prostu wybory. Myślę, że po prostu grałbym w taki sposób, czyli bardzo podobnie do Sheridana, tylko że na Sheridanie miałem optykę. Tutaj tej optyki rzucić raczej nie można, bo mamy trzysta dziewięćdziesiąt metrów bazowego zasięgu widzenia, więc ta optyka jest jak najbardziej mile widziana. E, natomiast ten czołg ma tą zaletę, że nie wymaga tak naprawdę stabilizacji, aby dobrze nim strzelać. Przynajmniej w moim odczuciu, bardzo wiele osób z tego co widziałem. Inaczej, w mniejszości są osoby, które grają tak naprawdę na stabilizatorze na T sto L T. I rzeczywiście nie widzę ku temu specjalnie sensu. Nie widzę sensu tego, bo można, można jak najbardziej z takim setupem jechać i wrzucić na przykład właśnie C V S. Gdybyśmy grali na przykład jeszcze gry klanowe na T sto, to pewnie bym tutaj wrzucił cichy wydech, ale nie wiem, kto kurwa gra gry klanowe na T sto. Niestety, tego akurat nie wiem, natomiast ten C V S myślę, że będzie jak najbardziej też akurat spoko, wtedy zrzucić tutaj, dać cichy wydech i też będzie fajnie. E, przejdziemy może do, zaraz do kołowców, bo w zasadzie i premium, i dziesiątki, bo myślę, że to są całkiem ciekawe tematy. Kołowiec premium. W zasadzie to jest największym problemem kołowca premium jest to, że on nie ma zasięgu widzenia. Dlatego też widzicie, jakby tutaj mam różową wentę, w zasadzie nigdzie, yy, różową optykę oczywiście, przepraszam, mam dyrektywę do, do optyki.
E, I mam w ten sposób czterysta dwadzieścia metrów spota. Można mieć chyba tylko metr więcej w zasadzie, jeżeli tutaj się wrzuci e, różową optykę. Być może jeszcze kolejny metr da się uszczknąć na fioletowej. Prawdopodobnie nie przekroczymy czterystu dwudziestu metrów nawet przy wrzuceniu samych fioletowych modułów. Natomiast tutaj również ten C V S wrzuciłem i prawdopodobnie pytanie, które by się tutaj pojawiło, to Ruen, ale powiedziałeś, że musisz mieć zasięg widzenia, żeby ten C V S miał sens. I tak rzeczywiście jest. Natomiast tym kołowcem tak naprawdę nie da się po prostu wycisnąć więcej, a i tak tak naprawdę ten trzeci slot jest... Yy, w zasadzie nie mamy zbyt wielu kandydatów, tak? Można dać cichy układ wydechowy, ale skoro mamy i tak całkiem niezły kamuflaż, bo to są prawie czterdzieści dwa procent, to okazało się tak naprawdę, że po wrzuceniu tego C V S-u w, w ramach takiego zasięgu widzenia, można powiedzieć, zaczęliśmy naprawdę całkiem nieźle, nieźle spotować jak na jakichś krótszych odległościach, w momencie, kiedy było dużo na przykład czołgów z, e, za krzakami. I to rzeczywiście akurat było naprawdę duża różnica w momencie, kiedy to zauważyłem, pomimo tego, że tutaj w range'u nie było. Natomiast na pewno, na pewno nie polecałbym, żeby dać C V S zamiast optyki, bo to wtedy już sensu by specjalnie nie miało. W zwiększenie view range'u jest absolutnie priorytetem i na tym powinniśmy na, się w tym momencie, na kołowcu przynajmniej akurat skupić. W momencie, kiedy już to zrobiliśmy, pomimo tego, że nie osiągnęliśmy, można powiedzieć, wyniku, który nas satysfakcjonuje, przynajmniej mnie akurat nie satysfakcjonował, o tyle jednak y, ten czołg zaczął coś tam spotować i, i coś tam mi się udało nim pograć. E, wcześniej grałem również o stabilizatorze, warto powiedzieć. Y, ale się okazało, że bez stabilizatora też się całkiem nieźle gra. Natomiast jakby moja logika była taka, że skoro i tak gram nim bardzo dużo zadając obrażeń, no to za-, e, założę stabilizator, natomiast skoro różnicy nie było, no to nie było dla mnie żadną stratą, aby tego stabilizatora już jednak nie zakładać. Ale to też, mówię, wynika z tego, że po prostu testowałem i sprawdzałem. E B R dziesiątego tieru. I tutaj szczerze mówiąc, myślę, że będzie najwięcej jakby pytań, dyskusji, cokolwiek takiego, bo jednak to jest cały czas, pomimo tego, że był quasi nerf, e, najmocniejszy light, e, w tej grze. I co na niego założyć? No ja, no w tej chwili widzicie, że mam taki setup, warto zauważyć, że jest to, wszystko są to fioletowe moduły, natomiast również warto wspomnieć o tym, że jakby taki sam setup prawdopodobnie bym założył na, na tego E B R-a, gdybym tych fioletowych modułów nie miał. Pozwala mi to mieć pełny zasięg widzenia, czterysta pięćdziesiąt trzy metry. Natomiast jest tutaj też pewnie kilka opcji, kilka różnych pewnie zdań, bo na przykład taki Rysiek czy Faker wiem, że grają na przykład bez wentylacji, natomiast zamiast tego mają, e, C V S właśnie i grają prawdopodobnie czymś takim, bo muszą mieć optykę, bo z optyk, bez op-, bez tego nie mają pełnego zasięgu spota. Tutaj jest wrzucony właśnie C V S i coś takiego prawdopodobnie akurat bardzo wiele osób ma. I to jest też całkiem niezły jakby wybór, też bym go polecił. Natomiast dlaczego ja gram właśnie na wentylacji?
I tu przechodzimy do tej rzeczy, o której mówiłem wcześniej. Cały czas jest to subiektywna ocena, mm, subiektywny... Wybór jest subiektywny, tak? Ponieważ testowałem to rozwiązanie i po zdjęciu wentylacji zauważyłem, że działem mi się dużo, ale to dużo gorzej strzelało. Pewnie, na pewno jakby Faker i Rysiek też to w jakimś stopniu odczuli, natomiast widocznie nie na tyle, żeby uznali konieczność za zmianę tego modułu. I dlatego grałem w takim setupie, gra się w takim im dobrze i, i, i to wszystko. E, natomiast mniej się gra w takim. Natomiast zaznaczam, że ten, ten setup, to rozwiązanie prawdopodobnie dałbym tylko wyłącznie na gry randomowe. W momencie, gdybym miał zacząć grać klanowo na E B R-ze, a raczej nie będę, ponieważ jestem dość przeciętnym graczem na E B R-ze, to prawdopodobnie po prostu wyrzuciłbym dosyłacz. Uważam, że wtedy dosyłacz byłby jakby zbędny, wtedy bym wrzucał w zależności od tego, co jest na mapę potrzebne, czyli bo w zasadzie wiem, że na każdą mapę są inne moduły potrzebne, wtedy bym, jeżeli potrzebował dosyłacz, to wrzucał po prostu ten różowy, ten z, e, z nagród, przez co po prostu miałbym cały czas jakiś, jakiś tam bonus, natomiast nie musiałbym cały czas wydawać dwieście obligacji na to, żeby, e, no to żeby, żeby właśnie skorzystać z lepszego e, przeładowania. W zasadzie chyba to tyle. I tak w zasadzie ten film trwa horrendalnie długo. Więc, więc gratulacje dla każdego, który dotrwał do samego końca. I co? Mam nadzieję, że uda mi się zrobić niedługo jakiś kolejny film. No cóż, na pewno kolejny maraton sprawi, że ten film zrobię. <laughs> E, także życzę wam tymczasem udanego dnia, na którymkolwiek etapie tego dnia jesteście. I mam nadzieję, że do nas, do zobaczenia w następnym filmie. Jeżeli się podobało, podzielcie się filmem. Zachęcam do łapkowania, subskrybowania, poprawia to zasięgi. No, zwłaszcza, że jeżeli uważacie, że to jest warte do przekazania, no to chyba tym bardziej będzie... Możecie w ten sposób wesprzeć tak naprawdę to, żeby ten film dotarł do większej ilości osób. Także trzymajcie się, do następnego. Na razie, hej, pa, pa.